Cześć wszystkim, niedziela, godzina dwunasta zero zero. Czy Chińczyki to szajs, czy Chińczyki to kicz, czyli sprawdzamy chińską motoryzację, która zalewa Europę masowo i zalewać będzie. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest znowu marka Dongfeng, tym razem z największym bydlakiem, czyli Huge. I teraz słowem wstępu. Najpierw zobaczcie, jak ten samochód wygląda i prezentuje się, bo za sto czterdzieści dziewięć tysięcy brutto, to przy tych rozmiarach samochodu wątpię, czy otworzysz katalog Audi Q siedem czy Skody Kodiaq, no bo to już jest cztery przecinek siedem metra gablota. Zobaczcie, jak to wygląda i porozmawiajmy, bo Dongfeng no, będzie chyba dużym graczem na tym rynku. Prezentacja auta za trzy, dwa, jeden, zero. Żebyśmy mieli pogląd w sytuacji, jak bardzo zagrożona jest europejska motoryzacja, to pamiętajmy, że Dongfeng jest marką, która istnieje od sześćdziesiątego dziewiątego roku i jedną z czterech największych w Chinach. Od około dwa tysiące dwudziestego roku aktywnie rozwija sprzedaż eksportową na całym świecie i w Europie. Nie tylko produkuje samochody osobowe w ramach marek własnych i partnerskich, ale także ciężarówki, autobusy napędzane silnikami hybrydowymi, spalinowymi, elektrycznymi i tak dalej. W portfolio Dongfenga znajdują się marki takie jak Voyah, Dongfeng, czyli tutaj w Voyah mamy markę bardzo premium, M-Hero, marka luksusowa, elektryczna cztery na cztery, może takiego kiedyś dorwę. I Dongfeng, uwaga, w ramach swojego przedsięwzięcia z wieloma globalnymi markami postawił koncerny takie jak Dongfeng Nissan, samochody osobowe, suwy i elektryczne, Dongfeng Honda, serduszko jeden pięć dwieście koni właśnie z Hondy, Dongfeng Peugeot Citroën i Dongfeng Kia, czyli samochód koncernu, który wchłania wszystko, ma technologię, robi bezpieczne auta, a do tego na dzień dzisiejszy bardzo, bardzo tanie, no bo jeżeli otworzysz katalog nawet Skody za sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy tej wielkości, to i tak jak dołożysz do niej, żeby miała tyle koni, żeby miała to wyposażenie, to już nie będzie sto osiemdziesiąt, tylko będzie dwieście pięćdziesiąt. A jeżeli zrobisz to w Volkswagenie albo gdzie indziej, to będzie grubo. Dobrze, kochani, jak zawsze, żeby nie przedłużać odcinka, w pierwszej kolejności sprawdźmy, co nasz chiński samochodzik oferuje, jeżeli chodzi o grubość powłoki lakierniczej. Robi się coraz cieplej, bo już mamy listopad, połowę listopada, kiedy to oglądacie, nie wiem jaki jest dzień. Dobra.
No tu jest europejsko, tu jest, tu jest oszczędnie, czyli jak nasza cała Europa. O, tutaj weźmy. To moja wina. O, bardzo oszczędnie. W porównaniu do ostatniego Dongfenga, to ten jest ba- o, bardzo oszczędny. Bo nie wiem, czy on już polerowany był. czterdzieści mikronów na dachu, czterdzieści mikronów na drzwiach, pięćdziesiąt na drugich, pięćdziesiąt. To jest już bardzo cienko, tak, tak jak typowe europejskie auta. To jest już lakier na jeden raz. To nawet nie masz z czego zebrać potem. czterdzieści. Czy on wszędzie jest od linijki pomalowane? pięćdziesiąt. No tu dziewięćdziesiąt na tych przetłoczeniach górnych. sześćdziesiąt. Czyli dach trochę grubiej. Drzwi od sześćdziesięciu do... Czekajcie. No, wyczyść palcem. No, tak różnie to jest pomalowane. Wygląda to fajnie. Zobaczmy, co nam pokaże ten samochód na podnośniku, bo ostatni Dongfeng był bardzo ładnie wykonany. Mniejszy był przede wszystkim, trochę tańszy, no ale słabe miał zabezpieczenia antykorozyjne. Tu, co już widzimy na początku, też biedy nie ma, bo jest wygłuszenie zrobione. Oczywiście opony prawdopodobnie oryginalne, czyli japońskie, chciałem powiedzieć, chińskie. Samochód czysta benzynka. Oczywiście napęd tylko na przód, co jest tutaj dużą dyskwalifikacją dla tych samochodów, chociaż zobaczymy później, jak będzie z napędami, czy nie będą wprowadzać jakichś innych. Więc zapraszam na podnośnik. Sean Paul, Solego Sole, just give me the light. No i oczywiście, słuchajcie, jest ta sama sytuacja, co ostatnio, czyli brak zabezpieczenia, czyli jak to auto kupujecie, tak jak na przykład właśnie tutaj jak Janisz nam dostarcza, to musicie kupić sobie konserwację na dzień dobry, bo szkoda. Szkoda, po prostu szkoda. Ona jest jakaś taka wybiórcza. Ona się tu pojawia gdzieś szczątkowo, dotąd jest. Natomiast tylne zawieszenie wita nas, zaraz jak Błażej skończy ciągnąć rurę, to ten, to mnie yy, yy, zapomoże, ale wydaje mi się, że to jest typowa konstrukcja fordowska, znaczy w ogóle Fordy, Volkswageny i inne. E, proste zawieszenie z tyłu, zaciski hamulcowe małe, tarcze z tyłu niewentylowane, standard, a w Europejczykach też. Plus, że te wnęki są już tutaj zabezpieczone, bo w niektórych chyba Omodach czy Jayco nie były. No i tutaj widzicie dalej, gołe, wszystko jest po prostu gołe i wesołe. Konserwacja jest bardzo wybiórcza. Tu jej nie ma, tutaj jest. Więc tutaj od razu widzicie, tu ładnie zgumowane, no tu już nic nie zgumowane na tych szwach, nie? A fajnie by było, żeby to było jednak wygumowane. Przód osłony nie, nie pogardzili. I tu już się zaczyna zawieszenie przednie, zawieszenie przednie, które jest iście proste i będzie łatwe w naprawie. Zobacz, Błażejku, jak ładnie. Jak się da, tak się da. Osobno sworzeń, osobno wahacz.
No, jest przykręcony, jest jakoś tam
Duży, duży tłok.
No jest.
Tu jest duży tłok.
Jest konkretny.
A z tyłu właśnie się chciałem zapytać, czy znowu widzę Forda, Volkswagena i inne? To jest to samo. O, wydechy macie firmy Atrapowicz, bardzo ładne. Tutaj wydech, tutaj ten. A jakby w serii Europejczyki czy Europejczyki to kicz, to też to jest to samo. No zabezpieczenie jest nędzne. Jest nędzne, brak go. Po prostu czegoś takiego bym nie chciał. Ekologia, no przeoszczędzone na wydechach. No bo zobaczcie, nowe auto, a tutaj jest już pokorodowany. No to jest tani wydech. Takie rzeczy będą się psuły. No widzisz,
No, że nie ma, nie ma żadnych właśnie strumienic ani przepustnic właśnie, także.
ale zobacz, Błażej, na przykład tutaj, nie? No to fajnie wygumował, a tam już dalej nie wygumował Chińczyk. Ale jest to solidnie zbudowany kawał fajnej fury, prostej i taniej w przyszłości w naprawach. No bo mówimy tutaj o rzeczach eksploatacyjnych, no to co tu się będzie psuć? Tarcze, klocki zużywać, sworznie wybijać, łączniki. Zobaczcie, wymiana łącznika stabilizatora tutaj. No nic prostszego nie może być. Ewentualnie samego stabilizatora gumy pewnie, nie? Ale to... Nie, no wygląda to solidnie. Powiem Ci, wygląda to solidnie. A Błażej jest tutaj jeszcze bardzo pedantyczny na temat takich rzeczy bezpieczeństwa, więc... Ale to taki kierunek motoryzacji mi się podoba, bo to nie jest upgrade, to nie jest downgrade, że się cofamy. Znaczy to jest trochę cofanie się, bo e, teraz wszędzie te limuzyny, wielowahacze, wszystko dla komfortu i tak dalej. No, ja mam taki ambiwalentny, żyjesz, żyjesz. Ja mam taki ambiwalentny stosunek, jeżeli chodzi o taką jazdę, bo oczywiście, że zawieszenia wielowahaczowe, e, oznacza to większy komfort, precyzję prowadzenia i tak dalej. W odbiorze użytkownika, jak jeżdżę na co dzień, nie, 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 nie mam takiego odczucia. Wiecie, nie jadę sto czterdzieści w łuku na siedemdziesiątce, żeby czuć różnicę w zawieszeniach. Mówimy o normalnym przemieszczaniu się z punktu A do punktu B, z pracy w trasę i tak dalej. Tutaj mi to nie przeszkadza. Felgi. Felgi są ładne, felgi są duże. Felgi są dziewiętnastocalowe, dwieście trzydzieści pięć na pięćdziesiąt. No mówię, nie wiem czy, nie no, Zetex made in China, no ale europejskie marki też są made in China. Więc dobrze, sprawdźmy wnętrze, bo jestem ciekaw, jak ten samochód, co on oferuje, ile miejsca, bo zapowiada się ładnie. Kolor mi się nie podoba, mi się czarne auta nie podobają, wtedy gubi się cały jego kształt i tak dalej, ale niektórym się podobają. Kamery trzysta sześćdziesiąt, ładna rzecz. Pod maskę zajrzyjmy. O Jezus. Nie ma teleskopów, a maska waży. No tu się zaskoczyłem, nie? Patyk wstydu. Ale za, w ogóle zobacz, Stasiu, spróbuj ręką ją. <laughs>
No jest ciężko, kobitka wysoka jest droga nie poradziła.
Nie. O, wezmę na chwilę naszą drobną kobitkę. Powiedz, czy dasz radę podnieść tą maskę? Podnieś maskę jako użytkownik. Tak, mamy drobną kobitkę, słuchajcie, trzymasz?
Ja jestem silna kobitka.
No tak, ale wiesz, teraz żeby jeszcze to otworzyć.
No ale jest ciężko.
Jest ciężka. Dawno nie widziałem tak ciężkiej maski. No i to samo co ostatnio, słuchajcie. jeden pięć turbo, dwieście koni, bardzo proste, na sterowniku Boscha. Proszę, ciach, czyli to samo co w tamtym samochodzie z Dongfenga. Prosta technologia, przejrzyste, wszystko ładnie to wygląda. Nic tu nie ma skomplikowanego. Tu dolewasz, tam dolewasz. Gdzie jeszcze dolewasz? Tu, tu dolewasz płyn. Tam spryskiwacze. Ale nie, no powiem wam, do, jestem siny, nie? Że tak ciężką maskę zrobić i dać patyk w stylu. To jest maska, którą jak puścisz, to mogą reflektory wypaść. Jesus. Dobra, zobaczmy jak to w środku. Fajnie. Stasiu mówi, gdzieś to widziałem, na przykład Skoda. No bardzo możliwe. Posprawdzajmy, co to oferuje nam w środku. E, pst, taki mały off-top. No właśnie, przykry obowiązek ubezpieczenia samochodu możemy przekuć w zarabianie i ty możesz zarobić. Zatem jak to zrobić? Żeby zarobić i się nie narobić, ubezpieczając auto, wystarczy wejść w link, który masz podany w opisie, do porównywarki ubezpieczeń Mubi. Wprowadzasz dane swoje, swojego samochodu, oblicza ci się składka od najtańszej do najdroższej i uwaga, jeżeli zdecydujesz się na zakup z podanego linku, podanej składki, która już jest naprawdę dość tania, to jeszcze dostajesz bonus sto złotych w ciągu miesiąca wraca Tobie na konto nawet na dwa auta. Ale dodatkowo jeszcze masz program lojalnościowy, gdzie dostajesz link polecający i jak ty swoim znajomym dasz, żeby kupili z tego linku, to tobie na konto nabija się kasa nawet do dwóch tysięcy złotych. Wszystkie informacje masz w podanym linku, więc można zrobić coś fajnego z przymusu, czyli musimy ubezpieczać, no to zróbmy to mądrze, tanio i z głową. Zaglądaj. Dobra, słuchajcie, standardowo sprawdźmy miejsce. To jestem mniej więcej wygodnie ja. O, dzień dobry. O, dzień dobry. No dobra, ten samochód jest huge. To jest samochód huge, bo nad głową mam jeszcze parę centów przy dwóch metrach i przestrzeń w środku, szerokość, wielkość tego auta, no, robi na mnie bardzo duże wrażenie. Podłokietnik standardowo z cup holderem. Muszę zwracać uwagę na takie rzeczy, bo zdarzyło się, że był podłokietnik bez cup holdera albo w ogóle w którymś Chińczyku nie było. Wykonanie wnętrza, no gdzieś już to widziałem. Pewnie w tamtym Dongfengu albo w którymś innym Chińczyku. Bardzo fajne piano, do tego tutaj imitacja skóry. Ładnie to wszystko wykończone. Nie trzeszczy. Fajne schoweczki porobione. Kolejny cup holderek. I jak zwykle w Chińczykach już poniżej robi się plastikowo. Dlaczego tak robisz? No bo na przykład znam auta za sześćset tysięcy europejskie, które robią i, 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 Co by było skandaliczne. Denerwuje jak zwykle brak rolety z tyłu. Nie wiem, o co im chodzi tutaj. Śmieszne małe okienko jak z czołgu. Dobrze. Tył spoko. Nawiewy. No, jedno. Jeden tylko wtyk na kabel U S B. Jakieś schowki, schoweczki. Spoko to wygląda. Przód. Zacznę tym razem nietypowo, bo mnie zaintrygował. Rozwalony jestem miejscem pasażera. Myślałem, że to jest żart, no ale potem patrzę i mówię, to nie jest żart. Więc zobaczcie tutaj to. Nie. Ciekaw jestem, czy to jest do podróżowania, jakby pan prezes chciał się położyć. Dobra. To jest maksymalnie odsunięty fotel. Marian, tu jest jakby luksusowo. <laughs> Nie, no podoba mi się w ogóle design, zobaczcie. No mi to trochę te kąty, to wszystko trąci B M ką, łącznie z tym padem, tutaj touchpadem driving mode, znaczy nie touchpad, tylko driving mode, e, auto hold, więc mamy troszeczkę B M W, ale niesamowicie fajnie wykonana decha rozdzielcza, bo wszystko jest na grubo, nie są te monitory osobno wiszące, jak w tych wszystkich innych samochodach teraz. Więc pozwolę sobie już opuścić nóżki pana prezesa. No, schowek jak schowek, zwykły schowek nieklimatyzowany. Więc aż taka luksusowa marka to to nie jest. Podłokietnik. A podłokietnik wygląda na klimatyzowany, proszę. Oczywiście. <laughs> Dobra, to już jest luksusowy. Ja lubię klimatyzowane schowki, szczególnie latem. Nic tu nie trzeszczy. Czekam, kiedy coś urwę w końcu na takich testach. Powiem wam, bardzo fajnie. Poduszki powietrzne, słuchajcie, a, i przy fotelach. To jest naprawdę kawał, kawał roboty dobrej. Ale miękki jest ten fotel, fajny. Tu nic nie trzeszczy. Prosta decha. Jeszcze klimatyzacja sterowana tutaj. Widzę, że monoklimatyzacja, ale sterowana jeszcze przyciskami, więc to jest na plus. Manety. Tak, manety są. Od tutaj będziemy mieli pewnie tempomat. Pewnie tempomat aktywny. Dobrze, co ten samochód oferuje za te sto czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych? trzysta pięć niutonometrów, dwieście cztery konie, Mach Power, dobrze. Sprawdźmy ulotkę sprzedawcy. siedem litrów spalania, dobrze. Napęd przód, no niestety to jest to, co mówiłem. Automatyczna skrzynia siedmiobiegowa D C T. Długość cztery siedemdziesiąt, szerokość sto dziewięćdziesiąt i wysokość metr siedemdziesiąt, zbiornik paliwa pięćdziesiąt dwa litry. Masa własa, mas, masa własa tysiąc pięćset osiemdziesiąt, nie najgorzej. I bagażnik siedemset siedemdziesiąt litrów, to jest niesamowite, nie wygląda. Wyświetlacz centralny, wirtualny kokpit, skórzana tapicerka, ale nie piszą, że z że skóra jest eko. To też fajnie, zobaczcie, to wszystko jest, wszystko jest ładnie, cały ten przód skórą. Tutaj ładnie wyszyty. Fajnie jest to zrobione. System automatycznego hamowania, ostrzeganie o zmianie pasa ruchu, utrzymywania pasa ruchu, kamery trzysta sześćdziesiąt, reflektory L E D, dostęp keyless bezkluczykowy z funkcją zdalnego uruchamiania silnika. Okej, to ciekawe. W Europejczykach tego nie ma, w Amerykańcach to jest. A to zaraz będziemy testować tę funkcję. Dobra, wyjdziemy, to zobaczymy. E, fotele regulowane elektrycznie, dach panoramiczny, ogromny jest ten dach. Klimatyzacja z nawiewami dla drugiego rzędu siedzeń, no okej, cieszymy się. Siedzisko tylnej kanapy o długości pięćset pięć milimetrów, to jest duże. System nagłośnienia sześć głośników, trzy razy U S B dwanaście, tempomat z jazdy H D C, ostrzeżenie o kolizji, automatyczne hamowanie, adaptacyjny tempomat z funkcją start, go i tak dalej. Ostrzeżenie o opuszczaniu pasa ruchu, asystent jazdy w korku, asystent świateł drogowych, asystent rozpoznawania znaków, asystent jazdy elektrycznie regulowany podnóżek pasażera. No to jest naprawdę wow. Brak podgrzewanych foteli, no średnio bym powiedział, bo nie wyczytałem, ani nie widzę takiego przycisku, może gdzieś w ustawieniach znajdę. Brak wentylowanych, brak masaży, to w Omodzie było tego więcej, ale też Omoda kosztowała dwieście, a to kosztuje sto czterdzieści dziewięć, Omoda dwieście dwadzieścia. Dobra, automatyczne odpalanie. Zamknij. To po to jest to kółeczko, Stasiu. No i fajnie. I się grzeje auto. Dużo bajerów, zobaczcie, jak gasi się... A teraz się go nie zgasi. Ła, sorry. No dobra, muszę go manualnie zgasić. Ale nakrzyczał na nas, aż zawału dostałem. O. Dużo tu się dzieje, jakichś różnych dyskotek. Tu się dzieją dyskoteki, tu. Takie trochę Knight Rider, pamiętacie? Dun, dun, dun. Dobra, bagażnik tylny elektrycznie otwierany. Ciekawe, czy z funkcją stopki. Kluczyki trzymam tak. Z pilota się otwiera. Aha. No nie jest to auto dla dwumetrowego chłopa. O! Widzisz? Bardzo fajnie. Wróżba z ciasteczka. No jest ten bagażnik duży. No nie można mu powiedzieć, że on nie jest duży. Czy to ma siedemset litrów? Nie wiem. No, koło dojazdowe pięknie. No ja bym tu wszedł. Ja bym tu wszedł, ale nie będę pajacował, bo nie mam dzisiaj nastroju na pajacowanie. O, sprawdźmy, czy się zamyka z pilota. Let's drive. Fajny ten Gauson jest, tylko on chyba jest najbardziej tandetnym elementem tego auta.
Kamery ma dobre. No nie można mu zabrać, że nie ma dobrych kamer. E, dobra, Stasiu mnie tu od razu w mode sport ustawił. Ciekawa zależność zauważyłem, że sam zaciąga ręczny, ok, to większość aut, ale jak masz niezapięte pasy i klepniesz w gaz, to go nie spuści. A jak zapniesz pasy i klepniesz w gaz, to go spuści. No taki pewnie jakiś standard już teraz bezpieczeństwa. Mi się podoba bardzo to, że nie ma tych ekranów takich ogromnych, rozlanych po całym aucie, bo no to jest naprawdę rzecz ujmująca. Menu w języku angielskim, dlatego że dopiero teraz wchodzą jakieś tam aktualizacje, oni będą wgrywać to wszystko. Z tego, co mi powiedziano i przekazano, to wielki jest. Z tego, co mi przekazano, no to te wszystkie rzeczy będą się działy, więc spoko. Cichy jest. Dobra, zdążymy, przecież to chiński power. Ej, dobrze to jedzie, ale głośno było przez chwilę. Czy jakieś... Ach, bo dach jest dalej uchylony. Dobra, zasłonię dachy, żeby zrobić test. Ale czekaj, na razie zrobimy go na komfort. Jest taka funkcja w tym aucie jak smart. Się może nam nie udać na razie, bo musiałbym jechać dziewięćdziesiąt, a nie mogę. Bo po co jechać na dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, jak można jechać siedemdziesiąt? Szanuję, naprawdę szanuję. O, minęliśmy nasze leśne kurtyzany tam, strażniczki wjazdu do lasu. Dobra, niech sobie panowie pojadą tutaj do przodu. Nie, no to jest... Przeniewierzył się cały świat przeciwko mnie. Jeszcze ciężarówką wyleciał. Aj, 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 aj. Jeszcze niebiescy. Dzisiaj jest coś nie tak. Cicho jest. W tym samochodzie jest cicho i takie odczucie też jest. Przy tych dziewięćdziesięciu bardzo podobnie te wyniki wszystkie wychodzą. Nie jestem w stanie robić stu dwudziestu. Jestem, pewnie musiałbym jechać na obwodnicę i tak dalej. Prowadzi się dobrze ten samochód, poprawnie. Bardzo fajnie, precyzyjnie kierownica. I tutaj właśnie to, co powiedziałem, że dla mnie zwykłego zjadacza chleba, kiedy jadę po zwykłej ulicy, ja mam, za przeproszeniem, w depozycie to, czy to auto ma wielowahacz, sześćdziesiąt wahaczy, siedemdziesiąt, czy dwa, czy jeden na stronę, bo mi liczy się, jak to auto się prowadzi, a to auto prowadzi się dobrze, poprawnie i w takiej konfigu, kiedy jadę sobie do przodu, jadę gdzieś zakręt, ja nie czuję absolutnie żadnej różnicy, ewentualnie na wybieraniu nierówności, ale to zaraz zobaczymy na przejeździe kolejowym. Dobra, zbliżamy się do przejazdu. To jest taki dla mnie największy test zawieszenia, jeżeli chodzi o głośność pracy, tłumienie i tak dalej, bo na przykład w Skodach ten system zawieszenia, który jest amortyzatorami, które się usztywniają i tak dalej, no ma baga, bo na takich, o, na takich nawet lekkich, lekkim przeskoczeniu stuka. Po prostu nie rozwiązała Skoda tego problemu i to po prostu stuka. Dobrze, chodźmy na nasz tor bojowy. Ustawiliśmy się na hold, znaczy na hold, na sport. Reset. Uła. Ślizgnął.
Czekajcie, bo mi się coś nie zgadza. Zgubiłem trakcję. Ostro przymieliłem kołami. Samochód miał mieć, ja to mówiłem, ale wolę się upewnić, dziewięć dziewięć do setki. A samochód zaprezentował nam się zero setka. O, dziewięć trzydzieści siedem. dziewięć trzydzieści siedem to jest bardzo, bardzo dobry wynik, bym powiedział. Ciekawe, czy ja jeszcze tym urządzeniem jestem pewnie w stanie zmierzyć e, drogę hamowania. sto do zera. sto do zera, co nam pokazuje? Tak, jestem w stanie zmierzyć drogę hamowania tym samochodem. Dobrze, spróbuję jeszcze zmierzyć drogę hamowania, bo mi się kopyta strasznie jego podobały. Więc ach, na prostą wylećmy najpierw. Dobra, zaraz gdzieś będziemy mieli prostą. Dobra, jest stówka. Trzymam stówkę. Trzymam stówkę. Hamowanie za trzy. Jeszcze nie, jeszcze nie. I już. Dobra, zobaczmy, co nam pokaże. Nie, to nie jest miarodajne. My tu nic nie urzeźbimy, bo on liczył jeszcze metry, zanim nacisnąłem hamulec, widać. To trzydzieści, trzydzieści parę ma na pewno, bo to tak czuć, że to yy, mocno jest. No nic, słuchajcie, jak nic nie urzeźbimy, to nic nie urzeźbimy. Tyk, tuk, tyk. O, za takie wysokie autko kusiłoby, żeby zjechać trochę do lasku. <laughs> No wiecie, to, to jakby to jest S U V, to to ma też zjechać z drogi, to nie ma tylko ładnie wyglądać na asfalcie. Fakt, że nie widzę trybu off-road, bo, bo po co ma być tryb off-road w aucie, które nie jest na cztery buty, ale zjechać do lasu powinieneś móc, nie? Tak mi się wydaje. A, tam na naszym tym pojedziemy, no tam też mamy teren w sumie. O, mój ostry zakręt, uwielbiam go. Uuu. Dobrze się prowadzi. Ładnie wchodzi w zakręty. O, tu możemy zjechać. Jezus. Całkiem spoko. O, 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 o. Żeś ostro poszedł. A. I co teraz? Jedziemy tam? Czy trzeba będzie ciągnik wołać? No, nie wiem, czy na miękko. Żeby, żeby zaraz się nie okazało, że musimy wołać Łukasza. I będzie nas Passat wyciągał. Któryś tam już działa. No dobra, przeszło, słuchajcie. Auto, którym można zjechać w jakiś lekki teren. Nie no, nie będę całego auta syfił, to nie jest, wiesz, to niech se Terenwizja testuje takie rzeczy. No mi się marzą takie testy, jak wiesz, tam w, ten, w tych Stanach. Wziąć, słuchajcie, i tak w tą górę i wyskoczyć nim. No dobra, słuchajcie, przejedźmy się jeszcze na... O, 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 i tego się bałem. Przejedźmy się jeszcze a, na nasz placyk, gdzie można po dziurkach pojeździć. Dobra, opony wyczyściłem. I tu, jeżeli chodzi o zawieszenie, ciężkość pojazdu, to powiem Wam, bardziej w komfort niż on się chyli. On, on dość mocno się chyli, ale nie jest tak, żebyś się bał w zakręty wchodzić. Jakby to absolutnie nie przeszkadza. Dobrze, wjeżdżamy na nasz plac do sprawdzania wygłuszeń, czy zawieszenie dobrze Nam się tutaj prawuje. Boom. O, na mnie kamera jest ok. Powiem Wam, cichutko to wszystko tutaj pracuje. Nic nie podstukuje. Ciekaw jestem, jak przy takim wielkim aucie z promieniem zawracania, czy skrętu z promieniem. Dobra. I hyc na full. Poprawnie, no. Bardzo wąskie to autko. Jak na prawie pięciometrową kolumbrynę, to zawróciło ciasno. I ostatnio mieliśmy M G e, H S-a i głośniej to zawieszenie, plastiki głośniej pracowały na tych dziurach, słychać było bagażnik, a tu mimo braku rolety z tyłu jest całkiem spoko. Tak, że nie ma rolety słychać, nie? Ale nie, ma, nie słychać plastików. Nie wiem, co Dongfeng ma drugie auto z Dongfenga bez rolety z tyłu. To jest w ogóle jakaś, to jest jakaś abstrakcja. To już nawet już patrzmy o względy bezpieczeństwa, że wszystko trzeba przypinać wtedy. Co mi się w tych samochodach zaczyna bardzo podobać? Dobra, zdążymy. Space on! Podoba mi się w tych samochodach jedna bardzo fajna rzecz. Nie ma wkurwiającego systemu start-stop. Zauważyłeś? Nie ma start-stop. Czyli jest, czyli jest auto na Europę, jest homologowane na Europę, spełnia przepisy europejskie, a jednak nie ma systemu start-stop. O co chodzi? A ten system jest po prostu, no, no, mógłby użytkownik decydować o tym, bo dzisiaj to jest tak, że wsiadasz i ty nie, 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 nie zrobisz na stałe ustawienia. Musisz wyłączać wszystko za każdym razem, kiedy wsiądziesz do auta, więc dobra, słuchajcie, ja może jeszcze mi się uda audio sprawdzić, to do Was wrócę. Jakąś taką dziwną sprawę znalazłem. Nie widzę radia w samochodzie, jest tylko U S B Music, Bluetooth Music, głośność. Dziwne. Gallery Music. Ha, no dobra. To mogłoby być wkurzające. Gallery. Możecie sobie film na wideo puścić, ale ja wiem, że w dzisiejszych czasach to wszystko się łączy, Bluetoothy, U S B, Android Auto i tutaj jest te CarPlay i tak dalej, ale to tak na chwilę obecną nie widzę radia. No nie. To nie powiem Wam, jak gra. Może fajnie, może nie. Znaleźliśmy, połączyliśmy się Bluetooth na razie. Gra poprawnie, choć na samej górze jednak harczy. Jest bas, jest to czyste do pewnego momentu, jak już przesadzi z głośnością, to nie jest czysto, ale jest to takie nawet...
Kto zgasi świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, widziała Polska i cała Unia. O Grzegorz Braun, O Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak
Nie ma tragedii, słuchajcie. Jakby nie widzę jakiegoś większego problemu, ani żadną tragedią to nie trąci, więc tak jak Stasiu mówi, jakby miał napęd na cztery i grzane kufry, to można by było brać i jeździć tym na co dzień bez problemu. Dobrze, jedźmy do podsumowania. Dongfeng Huge. No brakuje mu trochę, brakuje mu właśnie podgrzewanych foteli, brakuje mu e, światła, oświetlenia na lusterko chociażby, jak sobie otwierasz. Brakuje tego napędu też, no fajnie było, żeby te Chińczyki już były z czterobutami, ale to pewnie będzie kosztować już sto osiemdziesiąt i tak dalej. No a wtedy Europejczycy powiedzą, eee, to ja wolę biedną Skodę za sto osiemdziesiąt czy sto dziewięćdziesiąt, ale ona też będzie w przedniobucie. Samochód poprawnie wykonany, samochód naprawdę poskładany, spasowany, przyspiesza, hamuje, to naprawdę fajnie wygląda. pięć lat gwarancji na chwilę obecną i sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, potem ma być siedem. Marka, która prężnie wchodzi, ale też pamiętajmy jedną bardzo ważną rzecz. To jest marka, której właścicielem jest państwo chińskie. Mi się to auto podoba. Kolor mi się nie podoba, kolor wnętrza mi się nie podoba, ale no brak ro- rolety z tyłu, no to jest jakaś tragedia, nie? To, to, to jest pomyłka, ale jest naprawdę huge. Jest, jest to ogromny kawał auta i mówię, dla mnie to jest taka no napompowana Skoda Kodiaq i, i to naprawdę napompowana i jak na tą cenę, to zarąbiście wyposażona, bo pierdół tylko brakuje. Dajcie znać, jak Wam się podoba, bo no ja coraz, coraz to bardziej pozytywnie jestem zaskoczony. Czy to auto też mógłbym mieć, jeździć i kupić? Tak, to auto też mógłbym mieć, jeździć i kupić, bo radia nie słucham, więc mi nie przeszkadza. Grzane dupy, no trochę zimą mnie to jednak kole. Mordę mam taką, jak mam, więc nie muszę się oglądać w lusterku, żeby było światełko, a w bagażniku mało wożę, więc jakoś bym to przeżył. Dobrze, kciuk w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!